Nauczanie domowe. 14. niedziela zwykła. Ewangelia według świętego Marka, rozdział 6, wersety od 1 do 6. Tytuł: Wiara nas określa.
Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze. A wielu, przysłuchując się, pytało ze zdziwieniem, skąd on to ma i co za mądrość, która mu jest dana, i takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im, tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Jezus nie mógł tam zdziałać żadnego cudu. Co tylko zrobił? Okazał miłosierdzie. Uzdrowił chorych, którzy po prostu potrzebowali pomocy. I Jezus wyszedł naprzeciw ich potrzebom. Zlitował się. Ale mieszkańcy nie byli w stanie odczytać znaku i cudu, który dałby im fundament dynamicznego duchowego rozwoju. Oni nie byli w stanie tego zrobić. Oni po pierwszych zdaniach nauczania Jezusowego od razu poszybowali w wątpliwości, w pytania, w niedomówienia, w niedowierzanie, w podważanie Jego autorytetu. Natychmiast to się stało. Dziwna rzecz. Oni zauważyli przecież, że Jezus jednak przekracza ich poziom. Przecież dostrzegli to, że to, jak On naucza, to, jak mówi, to, jak się zachowuje, to jest coś więcej niż przejął z ich środowiska. Oni mieli doskonałą świadomość tego, że przecież nie mógł się tego od nich nauczyć, bo oni tego nie mieli. Bo oni tak nie rozumieli słowa, bo oni nie mieli tej mądrości, bo oni nie mieli tej bystrości, tej świadomości, I widząc to, dostrzegając naprawdę różnicę, która powstała w jego osobowości, co widać było przez cuda, które robił, przez nauczanie, które głosił, nie potrafili tego docenić. Nie potrafili tego przyjąć w ogóle, że tak może być. Zauważmy, Jezus co jakiś czas przychodzi do swojej wspólnoty, do tej, w której jesteś. Odwiedza swoją rodzinę, tę, w której żyjesz. Zagląda do krewniaków, czyli do nas, i naucza, oczekując wiary. To, jak przyjmujemy słowa Jezusa, jest swego rodzaju testem. Jak ja do nich podchodzę? Jak ja w nie wierzę? Czy lekceważę, czy szanuję? Czy uważam za prawdę, czy tylko uważam za coś, co gdzieś tam zostało zapisane i ma to jakąś wartość historyczną, moralną, mądrościową nawet, ale nie uważam tych słów za słowo życia, za cudowną interwencję Boga. I wówczas Jezus, przychodząc do swojej wspólnoty, niestety zastaje niedowierzanie, skupianie się na sprawach nieistotnych, plotki i podsycanie wątpliwości, niszczenie lokalnego autorytetu, słowa, które podcinają skrzydła. Można by to zdefiniować jako stan kiszenia się we własnym sosie. To niestety Jezus dostrzega, kiedy przychodzi do swojej wspólnoty. Gdyby dzisiaj przyszedł do twojej, co tam zastanie? To ważne pytanie, ponieważ obecność Jezusa i nasza reakcja na Jego słowa są testem. Testem mojej i twojej wiary. Testem wiary naszej wspólnoty. Jeżeli odkrywamy takie elementy, które widoczne są tutaj w Ewangelii bardzo jasno, to pora się nawrócić. To pora zrobić coś, co będzie przełamaniem tego. Dlaczego? Dlatego, że Jezus chce, byśmy za Nim ruszyli w świat.
Przełamali te bariery i wewnętrzne przeszkody. Porzucili ciasne poglądy i uprzedzenia. Byli gotowi pójść za tym wezwaniem, które On daje. Uwierzyli równocześnie, że można inaczej, że można odważniej, z całą mocą, z całą pasją i gorliwością i zapałem żyć wiarą i nieść dobrą nowinę i spowodować zmiany w świecie. Ale Jezus najpierw chce, żeby to się stało wtedy, kiedy On przychodzi do twojej rodziny, do twojej wspólnoty, do twojej parafii. Co tam zastanie? Kiedy odwiedzi was za miesiąc? A może potem odwiedzi za pół roku? A może jak twoja wspólnota wygląda w takiej perspektywie? Być może Jezus był tam rok temu, a przychodzi teraz po raz drugi. Jakie widzi zmiany? Jaki widzi rozwój? Jaką widzi otwartość na Jego słowo? Każda wspólnota powinna zadać sobie to pytanie, bo Jezus od czasu do czasu przychodzi. I to przyjście Jezusa, to poruszenie Jego słowem jest takim testem. Czy my pójdziemy za tym poruszeniem, pójdziemy za tym wezwaniem? I zwróćmy uwagę, że Jezus odwołuje się do postaci proroka. Jezus mówi, to moje przyjście jest głoszeniem słów proroczych. To nie są słowa takiego lekkiego sobie nauczania, takiego luźnego komentowania, takiego niezobowiązującego podsuwania tekstów, a no może by ktoś to przeczytał, a może by się ktoś zastanowił, a porozmawiajmy, a podyskutujmy. Nie. Jezus nie mówi o takim nauczaniu. Jezus nie mówi o takich odwiedzinach. Jezus nie mówi o takiej misji. On mówi o tym, że On jest prorokiem i Jego słowa trzeba odebrać jako prorocze. Gdy mówi, wstań, idź, podnieś się i ewangelizuj, przebacz i idź dalej. Zaproś innych i zróbcie coś wspólnie. Zaproponuj i rzuć na to wszystko, co potrafisz, całe swoje obdarowanie. Jezus tak mówi, tak naucza i tak zaprasza. To jest ten test. Jakie słowa przyjmujesz, a być może jakie podważasz. Odwiedziny Jezusa są testem dla każdej naszej wspólnoty.
Prośmy z pokorą, byśmy mieli tyle odwagi i tyle gotowości, byśmy pozwolili słowom Jezusa budzić w nas wiarę i porwać się temu proroczemu wezwaniu, które ma dla nas, dla Twojej wspólnoty, dla mojej wspólnoty. Niech w tym pójściu za Mistrzem błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.